Nie.
Typy?
Ta, bo mierzył do mnie snajperką.
Ktoś się z nimi strzela.
Nie no, kurwa do mnie ładują, no!
Jed...
O, ja widzę ich, dobra. Idę tutaj. Będę tutaj sobie stała i zaraz ich powalę. Wszystkich. Naraz.
Zabiłem jednego, jakby co.
I czemu mam kurwa snajperkę bez celownika, no?
Jeden jest na dachu, dwójka jest na dachu tu.
Dostał też.
Będą się podnosić. Idź tam.
A ta ma celo... No kurwa!
O, tam gdzieś zszedł.
Dwie snajperki bez celownika?
Gdzie Madzia on uciekł, no?
No zszedł gdzieś i dalej nie wiem gdzie.
Kurde. No
Nie widzę go.
o.
Skupiłam się na dobiciu tamtego.
Dobra, <laughs> kurwa, we trzech dostali heady. <laughs> Dobre to było.
Jest.
Jest tam do zmiany celownika coś może? Ani.
Mam dwie snajpery.
O, tu są krzaczki fajne. O, granaty wyskoczyły. O, jest jeden, idzie.
Widzę?
sto szesnaście.
sto szesnaście. O kurwa!
O.
Ja pierdolę, dostał heada w locie.
Dostał jeszcze stówę ten biały, co ucieka. Bez kwoty jest tu. Dostał. Nie no.
Obity jest Madzia.
No wiem i mnie zabił, bo miałem takie lagi, że nic nie widzę. Ja pierdzielę. Tu jest coś. No, no. Nie da się tak grać.
Dostał kolejny. Dobrze, sam został. Dawaj go.
Weźcie mnie podnieście szybko.
O!
To bot.
A, dobra.
A ja mam dwadzieścia już.
No, powiem... O, zrespili.
O, odrodzili.
Fura.
Jadą wszyscy furą pewnie we trzech.
To niech lepiej nie jadą, kurwa, no.
Dobra, dostał hela. Potrzebuję helpa.
sto szesnaście dostał.
Dostał sto szesnaście też. O, padł. Ej, tu jest zmiana celownika.
Chodźcie na mnie, jest ostatni.
Gdzie?
No, na mnie, czyli chodźcie do mnie.
Idę, idę.
Kurde, ciężko się gra na samo, same dwie snajpery, bo kurwa jest blisko. Trzeba trafić. Oh shit, miał magazynek bębnowy.
No, Nemezisa. Spoko.
Kurwa, jakby jeden na plecach?
Poszło.
Z drugiej strony? No.
Poszło.
Tam. Tam są.
sto szesnaście.
Dostał dwa razy sto dwadzieścia, ale to bot chyba, no.
To bot, to bot.
Ale bota też zabijcie.
Tam poszedł.
W budynku. A, my zostaliśmy na dwójkę, tak w ogóle. Tutaj rzucił se bańkę.
Czekajcie, trzeba rozwalić te drzewa.
Nie, ale bańki się nie rozwali.
Ale drzewa, bo ja nic nie widzę.
Dobra, zostaliśmy na dwójkę. Dostał heada.
Dobre.
Lecimy, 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 dostał heada.
Bańka ma.
Chuj z tą bańką.
Podnosi po pewno.
Ja pierdolę.
Brawo.
<laughs>